I know gold is not in her. She's a
Witajcie w następnym odcinku. Od dzisiaj zaczynamy serię krótkich, specjalnych odcinków, w której będziemy omawiać temat aktualnej sytuacji w kraju. No więc co przez to rozumiem aktualnej sytuacji kraju? Dzisiaj będziemy się zajmować kwarantanną, tematem, który chcieliśmy już od dawna podjąć, bo nie, nie, nie podejmowaliśmy go z racji tego, że zajmowaliśmy się innymi projektami, które właśnie uploadowaliśmy i jesteśmy dzisiaj całą ekipą.
Dzień dobry.
Siemano.
I wszystko już powinno być raczej okej, tak myślę.
Mamy nadzieję.
E, no mamy nadzieję oczywiście, tak. No więc zajmiemy się teraz, bo koronawirus wpływa bardzo na gospodarkę i na nasz kraj, oczywiście też na zachowania i tak dalej. I chcieliśmy teraz pomówić o wpływie na małe firmy i przedsiębiorstwa.
Tak, ponieważ niektóre, znaczy niektóre, praktycznie wszystkie małe przedsiębiorstwa, które mają bardzo mały przychód, pomimo y, tarczy antykryzysowej, no po prostu upadają. Niektórzy zakładają, że ich interes utrzyma się jeszcze parę miesięcy, parę tygodni lub nawet parę dni.
No tak, i według naszych danych, tak, które znaleźliśmy, przeprowadzono taką ankietę anonimową e, właśnie właścicieli firm, w której przedstawiono, że właśnie wyniki są takie, że według ich e, jakichś takich założeń pięćdziesiąt siedem procent ludzi zagłosowało na to, że w trakcie właśnie koronawirusa zmniejszą się ich sprzedaże, pięćdziesiąt jeden procent, że będzie brak ludzi do pracy i trzydzieści procent za to, że obawiają się podwyższenia kosztów prowadzenia działalności. Te obawy są bardzo realne aktualnie, ponieważ
Ponieważ w tej ankiecie na pytanie, jak długo przedsiębiorstwo byłoby w stanie przetrwać bez ogłaszania bankructwa, gdyby epidemia koronawirusa rozprzestrzeniła się w Polsce na dużą skalę, jedenaście procent ankietowanych wskazała, że najwyżej miesiąc, dziewiętnaście procent do trzech miesięcy, a dwadzieścia cztery procent do pół roku. Z kolei dwadzieścia sześć procent ankietowanych wskazało, że ich firma przetrwałaby rok i dłużej.
z naszej takiej strony uważam, że ta sytuacja będzie trwała długo, ponieważ uważam, że my jako Polska nie radzimy sobie po prostu z tym koronawirusem, tak? Można jako przykład podać Chiny, które właśnie trzy miesiące wybudowały specjalne szpitale, w których właśnie hospitalizowali osoby podejrzane o koronawirusa, tak, i te chore na koronawirusa. I po trzech miesiącach właśnie te szpitale opustoszały, tak? I teraz dzięki temu, że wprowadzili bardzo duże restrykcje i w mieście Qinzhou przeprowadzili na dziewięciu milionach mieszkańców testy w ciągu zaledwie pięciu dni.
Trzeba wspomnieć, że te testy nie były, na, nie były prywatne, tylko zorganizowane przez państwo.
Bo, no bo u nas niestety jest tak, że no faktycznie testy na N F Z można zrobić, ale mogę podać siebie jako przykład. Ja miałbym czekać miesiąc, okrągły miesiąc na, żeby ten test do mnie przyszedł przez N F Z. A prywatnie, no to nie są małe pieniądze. W zależności od firmy, no może być nawet parę, paręset złotych.
Jeszcze też kwestia tego, że te testy na koronawirusa w pewien sposób e, nie dają stuprocentowej pewności, czy na pewno jesteś e, zarażony na kowida, czy nie jesteś. Bo jak właśnie
Jak, jak właśnie yy, widziałem gdzieś artykuł, gdzie yy, pewna matka w Stanach no musiała zrobić testy dzieciom i sobie, ponieważ było podejrzenie, że miała kontakt z osobą zarażoną. Ale obawiała się, że jeżeli u jej dzieci wyjdzie wynik pozytywny, to nie będzie ich miała yy, z kim w domu zostawić. Dlatego wszystkie pięć próbek dała od siebie. Kiedy przyszły wyniki, musiała się bardzo zszokować, ponieważ trzy wyniki były pozytywne, a dwa negatywne. I po prostu to jest idealny przykład, jak te testy są niepewne.
Ale to były tylko jej próbki, czy całej rodziny?
Tak, wszystkie pięć próbek było jej.
To jest aż niewiarygodne po prostu.
No tak.
jest to niewiarygodne, ale też no w, tylko właśnie w U S A jest sześćdziesiąt tysięcy przypadków dziennie. Więc y, oczywiście tam jest kompletnie inna sytuacja i te testy mogą być inaczej przeprowadzane właśnie. Też ta sytuacja jest poważna, bo kraje sobie z tym nie radzą. Oczywiście jest z innych krajów pomoce różne, tak. I też w różnych krajach są inne tendencje co do noszenia maseczek. Na przykład w takiej Japonii ludzie już wcześniej, przed właśnie koronawirusem nosili te maseczki, tak, przestrzegali takiej jakby własnej higieny, więc dla nich takie przestawienie się na przymusowe noszenie maseczek było bezproblemowe.
Tak, a u nas, no niestety ludzie, widziałem to na własne oczy, jeszcze przed pandemią jakieś parę miesięcy, zanim w ogóle się pojawiła jakakolwiek informacja o koronawirusie na całym świecie, dwie starsze panie na widok w metrze człowieka w maseczce dosłownie wysiadły tego metra. Nie wiem, czy się przestraszyły, czy coś, ale było po prostu nie do pomyślenia.
Gdy przymusowo zmusili nas do noszenia maseczek, co jest dobrą, uważam, decyzją, tak, bo i chronimy siebie, i innych chronimy, też w sensie pewna część ludzi nie zgodziła się z tym, stwierdziła, że to jest, są jakieś manipulacje ze strony rządu.
Także to jest po prostu fałszywa pandemia.
Tak, też ludzie protestowali właśnie, była, było coś takiego jak plandemia, o czym powie nam właśnie teraz Kuba.
Inaczej nazywali właśnie tą pandemię, nazywali ją plandemią, że Chodziło o to, że ona jest, że nadal uważają, że pandemia jest tak naprawdę zorganizowana po to, że, znaczy, że ona jest zorganizowana przez rząd, żeby wprowadzić jakąś kontrolę ludności, co dla mnie było dość mocnym zaskoczeniem, jak to usłyszałem, że wychodzą dziesiątki ludzi na ulicę bez masek, kiedy jest wirus, który jest w stanie w każdym momencie zaatakować, że tak powiem.
Co przez to rozumiesz?
W każdym, w każdym momencie można się zarazić. Co prawda okres inkubacji wirusa no to jest parę dni, no ale jeżeli już się ktoś zarazi, no to nie ma jakiegoś magicznego lekarstwa, ale nadal nie ma konkretnej szczepionki, która by działała.
To prawda, są różne testy. Ja też widziałem w, właśnie w Dubaju takie próbne szczepionki właśnie na koronawirusa. Oczywiście słyszałem z kilku źródeł, że są one efektywne, ale nie na pewno.
Również został zorganizowany protest dziesiątego października. Było to miesiąc temu, jednak nadal jest to aktualne i normalnie organizatorzy dostali pozwolenie na protest, tylko oczywiście tak w tych restrykcjach, czyli że maseczki oraz półtora metra odległości od siebie. No i tak ograniczenie, ile osób ma być.
Tych obostrzeń właśnie nie, nie przestrzegali, więc
Tak, wszyscy chodzili, dobra, nie wszyscy.
może nie wszyscy chodzili, ale duża część z nich nie przestrzegała tego. Też e, można podać tutaj przykłady takie jak, nie wiem, strajk kobiet, czy nie wiem, teraz e, marsz, e, Marsz Niepodległości, ale w sensie, jak już mówiłem, duża część z tych ludzi nie nosiła tych maseczek i nie przestrzegała właśnie tych restrykcji, które właśnie...
Które zostały zadeklarowane przez y, organizatorów. Ponadto skandowali takie hasła jak dość kłamstw, dość masek.
No w sensie też inne przykłady mogą być, nie wiem, czy to strajk kobiet, czy to właśnie Marsz Niepodległościowy, ale w tym przykładzie właśnie było inaczej, bo ludzie nosili, też właśnie organizatorzy mówili właśnie tych protestów, żeby nosili te maseczki, ten odstęp jakby trzymali. Jednak
Znaczy na, na strajku kobiet było to jakoś tam zachowane, ale te dwa przykłady, czyli Marsz przeciwko pandemii i Marsz Niepodległościowy, procent osób bez maseczek był po prostu niewyobrażalnie duży.
rozumiem właśnie protestować, bo nie będziemy się o tym wypowiadać w tym odcinku o tym. Uważam, że intencje były dobre, ale wykonanie tych protestów, tak, ze względu właśnie na tą sytuację, która się teraz dzieje, była nieodpowiedzialna, tak? Bo jeżeli ktoś nie założy maseczki, tak, to nie tylko naraża nas, ale naraża też siebie, tak, osoby właśnie z rodziny, tak, swojej.
Tak, że się zarazi, potem to rozniesie, no i pandemia przez, przestanie być taka śmieszna.
No właśnie, też pamiętajmy o tym, że państwo w pewnym momencie, jeżeli liczba tych zarażeń będzie olbrzymia, to w pewnym momencie uważam, że państwo z racji tego, że będzie to taka olbrzymia liczba, po prostu zniesie restrykcje, ponieważ sama gospodarka nie da rady po prostu pod naporem tego, dlatego po prostu trzeba uważać, trzeba nosić te maseczki, tak uważam. Też jak już mówiliśmy w nauczaniu zdalnym, koronawirus bardzo przeszkadza, jest to wszystko chaotyczne, tak? Też nie możemy myśleć, że jakby rząd nic nie robi, bo robi, tak? To nie jest banda, za przeproszeniem, debili, tak? Która podejmuje losowo decyzje. Oni robią to wszystko z przemyśleniem, ale jest to wszystko chaotyczne, jest to wszystko w każdym właśnie takim, takiej części bardzo chaotyczne i nieprzemyślane, jak już mówiłem. Pewne rzeczy właśnie przez to, że to jest chaotyczne, pewne rzeczy właśnie są bardzo takie stresujące i bardzo nieprzemyślane. Właśnie to, co podawaliśmy wam właśnie przykłady, tak? Całe zdalne nauczanie teraz w Polsce jest kompletnie nieprzygotowane, tak? Nauczyciele przyjęli szkolenia, ale te szkolenia były bardzo małostkowe i bardzo nieprzygotowujące samych nauczycieli, tak? Bo nauczyciele jak uczyli w szkole, tak? Już trochę uczyli, to mieli taki sobie wyrobiony system, tak? W którym wiedzieli, co każdego dnia będą przerabiać, tak? A teraz, gdy właśnie wszedł koronawirus, to musieli kompletnie wszystko zmienić, tak? I na nowo cały ten system, który wyrabiali sobie przez kilka lat, wyrobić na nowo, tak? I dzięki temu musieli też stworzyć e, jakieś prace przygotowujące właśnie i musieli ten czas tam poświęcać właśnie. Też wracając do tematu, tak? Rząd polski właśnie po pierwszej kwarantannie, tak jak się skończyła, mogła wpłynąć na medycynę w Polsce, tak, nie wiem, wybudować nowe szpitale, przygotować się na to, na ewentualność, że może właśnie dojść do wzwyżu w zakażeniach i tego nie zrobiła.
Tak, a zamiast tego wystawili pana Morawieckiego, żeby powiedział, że wi- wirusa już się nie trzeba bać, wirus jest w odwrocie.
Przyznam ci, Majcher, była to idiotyczna wypowiedź pana premiera. Nie mamy nic jakby, w sensie, nie chcemy obrażać naszego rządu, tak? Chcemy tylko uświadomić was po prostu, O takich e, naszych spostrzeżeniach, jak my to widzimy, bo nas to niepokoi i chcielibyśmy po prostu zapobiec temu, co się może stać, tak. I też ta wypowiedź pana premiera naszego wtedy była nie na miejscu, ponieważ ludzie przestali tak potem dbać, po- pomyśleli po prostu, że okej, to teraz nie musimy nosić maseczek tak naprawdę, nie musimy jakby zachowywać tej higieny, tak, po prostu.
Tak bardzo... Tak, może, po, po co nam obostrzenia? Część ludzi stwierdziła po prostu, że obo, obostrzenia są już nieaktualne i można sobie iść. No i mamy taką sytuację, że nawet stadion muszą przerabiać na szpital.
No właśnie i też no nie pomaga w tym to, co już mówiłem, nie pomagają w tym te protesty, tak, bo ludzie się zbierają, nawet jeżeli w tych maseczkach chodzimy, to jednak jest jakiś procent tego, że się zarazimy po prostu.
Znaczy, ja rozumiem strajk kobiet, no bo no nieprzyjemna i to bardzo. I to jest w pełni zrozumiałe, chciały wyjść i bardzo dobrze, że, że tak zrobiły. I zresztą nadal robią. No ale tak, strajk niepodległości, a ten marsz niepodległości, a w zasadzie moim zdaniem bojówkarzy dosłownie, no bo wrzucać racę komuś do domu, demolować drzwi urzędu, jest to po prostu...
I demolował właściwie mieszkanie, w którym tylko i wyłącznie wisi flaga L G B T oraz y, transparent y, strajku kobiet.
Tak jest po prostu, no, nie na miejscu. Jest to zachowanie głupie, niestosowne. Jest to po prostu przestępstwo, no co tu więcej mówić.
Też sami uczestnicy Marszu Niepodległości nie dostosowali się do tego, na to, co uzgodnili z policją, przejechać tymi samochodami, jak ustalili z policją, to wyszli na ulicę i zrobili to, co roku zawsze robili, czyli wychodzili na ulicę i w pewien sposób, no po prostu to święto, pluli na to święto, tak? Bo uważam, że aktem patriotycznym jest wyjście na ulicę w barwach narodowych i jakby
Przejście po prostu ulicą, żeby upamiętnić tak ważny dzień.
i zrobić to w pokojowy sposób, tak, bo jeżeli robimy to w pokojowy sposób, to pokazujemy się ze strony bardzo kulturalnej, tak, i szanującej nasz kraj, tak? A działania takie, jakie właśnie co roku się dzieją, tak naprawdę, bo no powiedzmy sobie szczerze, e,
Znaczy de- demolowanie, nie dosłownie wszystkiego, ale jakiekolwiek demolowanie, no powiedzmy sobie, no było zawsze, no za- zawsze, zawsze coś się zniszczyło, niestety. Jeżeli tyle ludzi idzie przez miasto, no to trudno, że zawsze są zniszczenia, no bo zawsze się trafi ktoś, kto uzna za stosowne lub, lub Wręcz fajne zniszczenie czegoś w, w imię niepodległości.
e, zawsze są zniszczenia, tak.
I wystrzelenie racy.
Wystrzelenie racy...
O ile nie jest to w jakiś budynek, tak?
Znaczy... Tak, o ile nie jest to w budynek, tylko po prostu w powietrze, gdzieś na przykład jak przechodzili przez, przez most, no to faktycznie strzelenie na, nad Wisłę taką racą, no nie ma szans, żeby cokolwiek się zniszczyło.
Poza tym jest to po prostu stanowi mniejsze zagrożenie.
Tak, no jeżeli strzelić nad siebie, no to mogłoby, jeżeli raca by na przykład nie, jakoś nie, wypali, nie wypaliła albo miała opóźniony zapłon, to no nie byłoby przyjemnie.
Dlatego w sensie takie czynności są bardzo w porządku, póki są kontrolowane w racjonalny sposób.
Póki są zachowane zasady B H P.
Tak. I też ci uczestnicy tego marszu właśnie no napluli nam na to święto, zrobili źle, ale można chyba tylko liczyć na to, że za rok tak się nie stanie i że właśnie też wracając do naszego tematu głównego, że właśnie zachowają, o ile będzie jeszcze wtedy koronawirus, będzie ta sytuacja, że będą te maseczki nosić, bo nie nosili tych maseczek z tych nagrań, co właśnie widziałem z bujek pod Empikiem. I właśnie zachowamy to bezpieczeństwo, które jest w tej sytuacji bardzo ważne, bo po prostu, jak już mówiliśmy, chyba wszyscy, uważam, nie chcemy, żeby wyszło to wszystko spod kontroli. Jest to, uważam, że nawet teraz, na tym etapie, w pewien sposób mamy jakąś kontrolę, ale może to wyjść po prostu.
Ponieważ doszło do tego, że na, no, na non, nonsensopedii została, został wpisany cały artykuł o tej sławnej bitwie i niestety doszło do tego, że zaczęli z tego marszu robić memy. Na przykład na Nonsensopedii jest cały artykuł o tej bitwie, wpisany jako strony wpisane jest sojusz O N R-u z M W, Spacon Wojtas i Walo, sprzedawca książek o pięć G i spisku żydowskim jako wsparcie duchowe, policja oraz Antifa jako wsparcie techniczne i logistyczne.
No, God! No, God, please, no! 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 No!
Kogoś ewidentnie tutaj wmaliło. Roz-, rozumiem, że to jest jako mem, ha, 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 brać tu na przykład postaci kreskówkowe, no ale nadal. <laughs>
Też ja zauważyłem, że w Polsce właśnie widziałem ostatnio post pewnej influencerki, nie, nie będę mówić jakiej. Widziałem wpis o tym, mówiła, że koronawirus to jest wszystko wymysł rządu i wprowadzała ludzi w błąd. Ci ludzie głupio wierzyli jej. I ostatnio jakoś Widzę coraz więcej takich właśnie wpisów, czy takich ludzi, którzy właśnie głupio wierzą w to, że koronawirus jest yy, jakąś zagrywką ze strony rządu, tak? Jakby słyszałem też przykład, gdzie właśnie była taka osoba, która właśnie wierzyła w takie, bym powiedział, to teorie spiskowe i zachorowała na tego koronawirusa. I potem było wielkie zdziwienie, że jak to, że jak to jestem chory na koronawirusa, tak? I że jak to mogę umrzeć, tak? I czemu ja się tak czuję, tak? I zakończymy chyba już y, nasz odcinek, bo wyczerpaliśmy już takie tematy, które chcieliśmy podjąć. Y, tutaj właśnie nieplanowo podjęliśmy temat Marszu Niepodległości, ale ten temat jest aktualny i frustrujący, nas frustrujący po prostu, bo stało co się stało i, i tyle.
To się nie odstanie niestety.
Właśnie.
St- straty to jest parę, parędziesiąt tysięcy złotych tylko. Tylko. W ogóle...
No, więc y, ja jestem Kasper
Ja jestem Majcher.
A Jakuba.
i żegnamy się z wami. My jesteśmy Okiem Młodzieży. Cześć!
I tym akcentem kończymy!